Ponieważ nie ma większej przemocy przeciwko człowiekowi pracy, aniżeli alternatywa. Alternatywy były tylko w serialu i wszyscy wiemy, jak ten serial się skończy. Nikt nie wie, jak się skończy, nikt go już nie pamięta. Siems, słuchaj, sprawa jest taka. Bardzo dużo <laughs> streamów, na których ostatnio jestem, jest w żółtej koszulce. Jednym powodem do tego jest to, że mam w tej chwili w obiegu trzy żółte koszulki, więc relatywnie sporo mnie w nich widać. Ale jest też drugi aspekt całej sytuacji i jest on związany z tym, co teraz mam na sobie. We don't have to win every day, but we, ha- we don't have to win today, but we have to fight every day. To jest jedna z moich przeklętych koszulek. Przeklętych, dlatego że często zakładam je z myślą, że będę w nich na streamie, a potem albo je czymś uwalę przed streamem, albo nie ma streama z jakiegoś powodu. Także dzisiaj się udało. Dzisiaj przeklęta koszulka jest z nami. Zobaczymy, co z tego wyniknie. <laughs> Let's go. Zandberg teraz w Krakowie był, tak? Widziałem, że się chwalą, że pełna sala. Czy coś ciekawego robił Zandberg? Nie no, Zandberg miał po prostu spotkanie z ludźmi, którzy mogą być jego wyborcami, nie? To trochę o to chodziło. Oni w tym momencie robią tournée po, e, po Polsce i starają się spotykać z ludźmi na żywo, bo no niestety, ale taka praca bezpośrednia jest dość, dość potrzebna, nie? Była sala, był Zandberg i byli ludzie. I podobno ludzi było aż tyle, że aż się wylewali nie tylko przed salę, ale przed budynek. To prawda, wyglądają jak ludzie, którzy przyszli na turniej Magic the Gathering, ale no to już nie, to już trudno, nie? Ewentualnie jak wyglądają jak ludzie, którzy przyszli oglądać meczyk, w lo- me- meczyk Lola. Od razu widać, że wyborcy Zandberga, bo wszyscy wyglądają sympatycznie. Czy my wyglądamy inaczej? Ja nie powiedziałem, że my wyglądamy inaczej, nie? No po prostu powiedziałem, że to zdjęcie ma bardzo konkretny vibe. Jeżeli ktoś uważa, że to jest dobry czy zły, to jakiś typ z klubu D L R zaczął sapać. O, a wiecie kiedy? Bo jest wideo z tego. Jak macie, jak macie tego timecode, to ja chętnie zobaczę. Dawajcie, dawajcie, ja chcę się przekonać.
Czy radna Dydyńska-Czesak zgłaszała? Nie. Dobrze. E, to tu i potem tam.
Cześć Adrian, z tej strony Kuba Skowroński, reprezentuję tutaj klub D L R z Krakowa. Nie wiem, czy to będzie pytanie, to będzie bardziej wskazówka dla ciebie, bo powiedziałeś tutaj mm, o tym, że ludziom pracującym na magazynach trzeba dać alternatywę.
O chuj.
Ja pracuję na magazynie, znam ludzi, którzy na tym magazynie pracują trzydzieści lat. Kolega odbierał niedawno nagrodę właśnie za te trzydzieści lat pracy.
No i co?
Ci ludzie nie potrzebują alternatywy, oni chcą tam pracować nadal.
Ci ludzie, czego potrzebują, to potrzebują kogoś, kto upomni się o ich prawa, a nie alternatyw i jakiejś perspektywy klepania kodu. Oni tego nie chcą robić.
Czemu ten koleś larpuje Giełzaka? On mówi jak Giełzak. Słyszycie to, prawda? To mnie nie uwidziało, a może bardziej jak Dymek nawet. Ale gość do, normalnie przejmuje ich, ich sposób mówienia. Jesus fucking Christ.
My tego nie potrzebujemy.
Okay.
Zastanawiacie się tutaj, jak trafić do takich jak ja. To ja ci powiem, wyjdź do nas i rozmawiaj z nami.
A co kurwa teraz robi typie?
Dziękuję bardzo. Adrian na pewno się odniesie do tego niepytania. Tymczasem przekazuję mikrofon dalej. Raz, dwa, trzy, cztery miejsca łatwo dostępne, pięć miejsc łatwo dostępnych z przodu.
Nie, jakby hasło na pewno się odniesie do niepytania jest super, ale ja bardzo chcę...
Pytanie w tej rundzie.
Dzień dobry. Zakładam, jak
No dobra, ale ja chcę usłyszeć, co Adrian odpowie.
Magazyny.
I zapraszam do odpowiedzi.
Zacznę od tego pytania od magazyny. Praca w magazynie jest spoko, tylko problem polega na tym, że alternatywą dla niej nie musi i nie może być tylko właśnie bycie klepaczem kodu. My potrzebujemy alternatyw w przemyśle. I to moim zdaniem na wielkich połaciach Polski zaczyna być dużym problemem. Bo jeżeli będziemy krajem, który obrabia w magazynach to, co produkują inni, jeżeli będziemy tylko i wyłącznie miejscem, gdzie klepie się kod, tak, robi usługi, to będziemy mieli problem, tak?
Ale to nie, tym do nas nie dotrze.
Dobra, słuchaj.
Bo to są, to są mrzonki, to jest coś, czego ja nie
Bardzo dziękujemy za komentarz, ale prosimy, żeby...
Dobra, ale...
Nie, nie przerywaj mi, Ola.
Dobra, ale czekajcie, dokończę.
Chodzi mi, chodzi mi o to, że co jest potrzebne, nam jest potrzebna obrona praw
Wow.
Okej.
pracowniczych tam, gdzie pracujemy teraz, a nie w pracach, których i tak nie wybudują.
Ej, kurwa, ale ja wam powiem tak. To jest zajebiste. To mega pokazuje, że ten chłop, co to jest z klasy robotniczej, no jest kurwa krwią tej ziemi! Że on jest jedyną krwią tej ziemi, nie? To jest trochę tak. Gość jest z klubu D L R Kraków, tak? Czyli rozumiem, że mieszka i pracuje w aglomeracji krakowskiej, tak? I powiedzcie mi, jak taki chłop, czy to kurwa mówi, nie możesz, nie umiesz do nas dotrzeć, Adrian! Jak on kurwa przy tym swoim byciu ludem tej ziemi nie kuma, że są miejsca, gdzie ta praca w magazynie jest jedyną dostępną, nie?
Że jest tak, że firmy, takie szczególnie jak Amazon, potrafią instalować się jako jedyne w regionie. Jedyne, do których da się dojechać, jedyne, które mają dostatecznie dużo miejsc zatrudnienia. I w rezultacie ludzie, którzy pracują dla nich, nie mają alternatywy. Jeżeli zostaną wyjebani z, takiej, z, z takiego magazynu Amazona, to dosłownie nie mają gdzie pójść. Mogą, kurwa, zmienić miejsce zamieszkania na inny kawałek Polski i modlić się, żeby tam nie było tak samo. Nie. Ten koleś siedzi, kurwa, słucha gości w garniturach, którzy prawdy objawione mówią! I on wie, że Adrian do niego nie dociera, bo powiedział, dajmy alternatywę. Ponieważ nie ma większej przemocy przeciwko człowiekowi pracy, aniżeli alternatywa. Alternatywy były tylko w serialu i wszyscy wiemy, jak ten serial się skończy. Nikt nie wie, jak się skończy, nikt go już nie pamięta. To jest, kurwa, taki larp, że po prostu aż boli, no. W moim większym pipidówku jest magazyn lub, pako- e, lub pakownia lub spawanie nadwozi i chuj. No, dokładnie o to chodzi, nie? I ludzie, którzy mówią, o, ja potrzebuję ochrony praw pracowniczych. Jak będziemy, kurwa, bronić twoich praw pracowniczych, jeżeli będziesz mieć jednego pracodawcę, jak ten pracodawca cię wyjebie, to nie masz gdzie pójść do pracy. I jak mamy to zrobić? Wiesz, na ewidentnie chłopak, który po prostu chciał się odezwać, a nie przesłać, prze, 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 przesłać, wyrazić jakąś myśl. Nie, gówno prawda. Gówno prawda. Tak jak Dymek w obu rozmowach, kurwa, w ostatnim razie, w ostatnim czasie z Zandbergiem, był ewidentnie na Zandberga obrażony, tak kurwa, ten koleś jest właśnie produktem słuchania Dymka i Giełzaka, który jest dokładnie tak samo obrażony jak oni. I patrząc po właśnie manierze mówienia, widać, że koleś kurwa wsiąkł w ten larp. Jest kurwa jak ten Niemiec, co, co Elona udawał i wszyscy zastanawiali się, czy to Elon, czy nie Elon. Ten koleś wsiąkł, wsiąkł tak samo. Tu nie chodzi o to, żeby merytorycznie skrytykować. Tu chodzi o to, że koleś się kurwa obraził o to, że dajcie nam alternatywę, to jest za dużo. Jak mam alternatywę, to znaczy, że nie chcę, żebym ja miał dobrze w tym magazynie, no. To, to, to jest, to jest pojebane. Zobaczmy, co nam jeszcze Adrian odpowiedział.
Dziękujemy za ten komentarz, który jest bardzo ważny,
Fabryk tam nie będzie.
ale prosimy o jakąś...
Na straż naszych praw, dbał o to, żeby Państwowa Inspekcja Pracy miała budżet i żeby broniła tego, co mamy teraz zagwarantowane, a co nie jest dowożone.
Okej. Słuchaj, ja w tej sprawie mam czyste sumienie, bo akurat jeżeli chodzi o budżet Państwowej Inspekcji Pracy, to szarpałem się o to, żeby ten budżet podnieść, bo to jest skandal, że dzisiaj Inspekcja Pracy ma mniejszy budżet niż Instytut Pamięci Narodowej. I to jest po prostu sygnał... Tak. I to jest sygnał, który jest zły. Polska wysyła swojemu...
Swojemu społeczeństwu. Ale dwie rzeczy chcę powiedzieć i one są dla mnie super ważne. Jedna rzecz jest taka, że sama inspekcja pracy nie wystarczy. Bo jak spojrzymy na kraje, w których prawa pracownicze dotyczące odpoczynku, dotyczące norm pracy, dotyczące bezpieczeństwa i higieny pracy są przestrzegane w wyższym stopniu niż u nas, to tam nie załatwia tego tylko instytucja. Tam załatwia to to, że jest silny ruch pracowniczy, silny ruch związkowy. To, czego my potrzebujemy w Polsce, to potrzebujemy wzmocnić organizacje pracownicze, zapewnić bezpieczeństwo tym, którzy zakładają związki zawodowe i organizują się w swoich miejscach pracy, ale też ułatwić działania związków zawodowych, odbiurokratyzować to działanie, dać im silniejsze narzędzia. Ja wierzę w to, że samoorganizacja pracowników jest tutaj równie ważna, jak sprawnie działająca instytucja, bo nikt pracowników nie wyzwoli za nich i nikt za pracowników nie zrobi tego, co może zrobić silny ruch związkowy. I druga sprawa, którą chcę powiedzieć, ja wierzę. Ja wierzę, że nie jesteśmy w Bochni i w Wieliczce i w każdej innej miejscowości w promieniu stu kilometrów stąd skazani na taki model rozwoju, w którym nie będziemy mieli nowych przemysłów. Będziemy mieli w Polsce nowy przemysł, ale żebyśmy ten przemysł mieli, i to przechodzę do pytania o podatki, nie jest drogą to, żeby obwieścić kolejną ulgę inwestycyjną podatkową. Już żeśmy sobie zrobili tak zwany estoński C I T. Wyszło z tego tyle co nic. Tak, oprócz tego, że co bardziej sprytne firmy nauczyły się kantować budżet państwa i po prostu odprowadzać mniej podatków, chociaż niewiele z, te, z tego wynika, jeżeli chodzi o realne inwestycje. Inwestycje te przełomowe, te duże, rodzą się na styku realnej gospodarki i tego, co mogą zapewnić inwestycje publiczne. Jak sobie weźmiecie telefon do ręki, tego, tego smartfona, to zobaczycie, że to, co dzisiaj jest oczywistością w naszym życiu, ekran dotykowy, geolokalizacja, sieć satelitarna, <laughs> sieć połączeń komórkowych, tych rzeczy nie byłoby, gdyby nie publiczne inwestycje, które potem można było skomercjalizować, które potem można było przerobić na produkty i usługi. Dzisiaj Polska, przez to, że zbyt mało wkłada pieniędzy w badania i rozwój, staje się takim właśnie miejscem, które staje się skansenem, nawet na tle innych krajów europejskich. I to, do czego musimy doprowadzić, to do tego, żeby zwiększyć wydatki na naukę, na badania i rozwój, bo to stworzy środowisko, środowisko społeczne i gospodarcze, w którym będzie łatwiejsze tworzenie nowych, przełomowych przedsięwzięć. I druga sprawa, lepiej się je tworzy i lepiej człowiek może pozwolić sobie na ryzyko wtedy, jeżeli żyje w kraju, w którym jest bezpiecznie. Jeżeli żyje w kraju, w którym nie musi bać się o jutro, nie musi bać się o to, że jak mu nie wyjdzie, to poleci na dno. I po to jest między innymi także państwo dobrobytu, żeby dać ludziom szansę wybierania swojej drogi, a nie tylko orania od godziny do godziny ze, strach, ze strachem w oczach, co się stanie, jak zachoruję albo jak stracę robotę.
No i chuj. I ocenzurowane. Już nie wiemy, co, co Andrian powiedział. Widzicie? Mroczne siły blokują nam Andriana, no. YouTube ocenzurował. Może ktoś zgłosił copyrighta na to, co Andrian mówi. Wow! Zobaczcie, oni mają tak mało pieniędzy, że im na baterię do mikrofonu nie starczyło, no. Zobaczcie, siły kapitału nam cenzurują Andriana, no. Dwie nieskończoności u Caroline Dakrowa oraz Michał i Karolina. Pojedyncze nieskończoności Adam Lendas, Aleksander Bratkowski, Nihilistyczny Ateista, Aidan Cree, Flavius, Ember, Marok Wunuk, Kiladomirk oraz Kolmi Kerdok. E, Dawcy Pizzy, Adam Pawłowski, Ranafe, Dawid Korzeniowski, zero jeden na dziewięćdziesiąt osiem, Konrad Samrion, Fingal Shamisen, Puchcio, Gentleman siedem, Strażnik Sanktuarium, Ala Marciniak, członek komisji, W Z K i Janek, Michał Skoczyński, Neurofotoreceptura, Restless Dream, Smutny Michał oraz Zmeister. Dawcy kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Krzysztof Marchewka, Zygmunt Brzęczek, Jacek Maksymowicz, Kartograf i Obwiam, Krzysztof, Greb- Krzysztof Grębowski, Alma the Gamer, Antyblister i Claudine, Wiktor Rokowski, Kuba z Poznania, Borsuk Cukrowy, Adrian Mrozik, Maciej Danielak, Amadeusz Hajduk, Nikodym Cupryś, Andrzej Dubiel, Joanna Karpeta, Proton Nowy, Chris Poland, Bartłomiej, Marcin Lalak, Gruby Mefisto, Maciej Nagiel, Gulas, Jacek Stolarski, Kocia Pilotka, Prometeu, Hypatia, Bytlucki, Deopszan, Radamor, Eryk Fos, Bechanort, Mapi, Pajnat, Misza, Anekus, Ilius, Szefoliczkoś, Adatin oraz Fukoro. E, osoby dające kawę, Szymon Popławski, George Soros, Łukasz Ciesielski, Patryk sto dwadzieścia osiem, Tofu Wędzone, Vampire Lord, Smartwa, Archipankrator Wszechkosmobytu, Maksymilian Kocimski, Justyna Lech, Masaż Masasze, Makar Jasiński, Marcin Harasimowicz, Kot Gruszka, Paweł Pikuła, Miejscowy Olaf Barbarian, Daniel Koci, Jaros Lublina, Beowulf, Emil, Miku trzydzieści dziewięć X, Kicoroek, Kropster, Dom Egg, Ania Janofel, podkreśnik X, Adam Tomuś, Kocureus Nawkin Nowa oraz Olga. I wreszcie dawczynie herbaty. To za dziwna nazwa: Łukasz Pluskota, Mateusz Strzałkowski, Tomasz Olszewski, Monika Piechocińska, Arkadiusz Gumiński, Ryszard Bryliński, Socjalistka w Polsce, Bartosz Zawadzki, Albert Stąpor, Ernest Palimski, Hubert Mazur, Michał Smereka, Jakub Bździel, Kacper Wawrzyniak, Julian Księski, Malwina Huzarska, Wydła, Wydła i Wydła, Franek K T B M trzydzieści dwa, Lakarder, Zylwo Chikowi, Aniela M, Sony Link, Feiner Bochenek, Solas, Łukasz, Adrian Wróbel, Misiek, Darumir, Jachjaj, Łukasz, Jarmir, Mango, I C czterdzieści siedem, Relilos, X L S, E C P C, Pyros oraz Bon, Boni trzy. I teraz kończąc, zanim zrobię pup na koniec, zapytam się, okej, być może nie wiecie, a być może wiecie. Ja za dziecka miałem problem z wymawianiem litery R i czasem jak mówię bardzo szybko albo czytam bardzo szybko, tak jak na przykład tutaj listę patronów, to wychodzi to, że jeszcze to R mi się cały czas plącze. W którymś miejscu wybitnie zauważacie? Jest takie miejsce, w którym mówicie, on ma z R problem. Bo ja wiem, gdzie ja, gdzie, gdzie ja to widzę, ale jestem ciekaw, czy wy gdzieś widzicie coś. A pup! I dobranoc.